Moje pytanie brzmi, w jaki sposób baza danych da znać, że coś nie poszło? W sensie to jest tak, że to frontend musi zakodować, że baza danych może wywalić jakiś błąd, czy to po prostu wybucha?
Bardzo fajne pytanie. Właśnie zastanawiałem się, czy wejść w ten temat, ale myślę, że warto. Czyli użytkownik próbuje na początku na frontendzie nie podać e-maila, czyli powiedzmy, że tutaj mamy brak e-mail. Ktoś wypełnił formularz i klika, że OK, już niby wszystko wypełniłem i zapisz. To tutaj frontend jakoś tam podświetli na czerwono pewnie, tak to nazwę. Czyli dodajemy tę walidację na frontendzie i kiedy ktoś nie wpisał, to podświetla się na czerwono i nie wysyłamy do backendu.